Szanowanie.
Nawet Robert Makłowicz nie wyskoczy z lodówki, widząc jak wyrzucamy ich setki tysięcy rocznie.
Wybierz konto w Credit Agricole i darmową usługę naprawy sprzętu domowego. I nawet siedem i pół procent na lokacie. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Gdy ty zyskujesz wspomnienia na lata, ktoś miejsce na nowe pasje. Sprzedawaj wygodnie i kupuj okazyjnie z przesyłką O L X. O L X. Wszyscy zyskują więcej.
Święta takie jak lubisz. Od czwartku z Kaufland Card. Woda Żywiec Zdrój półtora litra, złoty trzydzieści dziewięć za butelkę przy zakupie sześciopaka. A olej beskidzki rzepakowy litr cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Mega okazje do minus pięćdziesiąt procent na Allegro Black Weeks. Tysiące produktów teraz w niższych cenach we wszystkich kategoriach. Ty też nie oprzesz się Allegro Black Weeks. Jak tak, to Allegro.
List do Mikołaja napisany, karp w galarecie jest, sianko mam.
O, a z naszą ofertą to dużo sianka w kieszeni zostanie.
Tam w kieszeni. W prezentach ulokuję.
Teraz smartfony pięć G do siedemdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem. Idealne na prezent.
O, gruby w tym roku Mikołaj będzie.
Przejdź do Play. Na święta Xiaomi Redmi trzynaście C pięć G do siedemdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Halo, Mikołaj? A nie, nie, już wszystko mam.
Hej, hej, hej.
I never thought I'd meet a dream and she'd kiss me goodnight. But here I am and there you are.
Radość, którą przyniosą nam święta, zostanie z nami na co dzień. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Dlaczego Vileda? Bo czasami ciemność odkrywa brud.
Steam Plus X X L zabija dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii i wirusów dzięki mocy pary.
Sprawdź i przekonaj się.
Steam Plus X X L. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Widziałeś tę okazję? Czekaj, prześlę ci to.
Masz to Brico.
Teraz w Bricomarché listwa oświetleniowa dwupunktowa Orogavia za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, tak tanio? Dawać mi to!
Masz to Brico.
A panel podłogowy Dąb Arras A C cztery osiem milimetrów w Bricomarché tylko za dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za metr kwadratowy.
Masz to Brico.
Oho, rezerwa.
Yy, tato, a możemy na Orlen? Na zapiekanki? Mają trzy rodzaje sera.
Trzy rodzaje sera.
A może burger?
Burger z boczkiem.
A ja może hot doga?
Hot doga.
Wyobraź to sobie. Smak naszych zapiekanek, burgerów i hot dogów.
Nie zapomniałeś o czymś?
Rezerwa.
Orlen Stop Cafe.
Świąteczne zakupy w tak niskich cenach zrobisz z biedronkowymi oszczędnościami. Na początek promocje na produkty idealne na świąteczny stół. Na przykład do soboty. Produkty z linii Biedronka trzy plus jeden gratis. Do tego super oferty na produkty niezbędne w świątecznej kuchni. Na przykład majonez dekoracyjny Winiary osiemset mililitrów jedynie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za słoik. A wszystkie zestawy kosmetyczne? Drugi tańszy zestaw pięćdziesiąt procent taniej. Oto powody, by po zakupy na święta iść do Biedronki.
Nie przegap fantastycznych rabatów na Black Week w Jysk. Na przykład kołdra za sto piętnaście złotych, rabat siedemdziesiąt procent. Lub krzesło za osiemdziesiąt pięć złotych, rabat pięćdziesiąt pięć procent. Lub krzesło biurowe za sto siedemdziesiąt pięć złotych, rabat sześćdziesiąt procent. Albo koc za pięćdziesiąt pięć złotych, rabat siedemdziesiąt procent. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla wszystkich. Z Vivusem twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do trzech tysięcy na vivus kropka p l. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w styczniu.
Wow.
R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Ekscytujące na każdym zakręcie. Zachwycające wyjątkową cyfrową sceną. Z doskonałym widokiem na to, co przed tobą. A czasem na rozgwieżdżone niebo. Takie jest Audi.
Kiedy Domestos rusza do walki, zabija dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent wirusów i bakterii. Na śmierć. Domestos. Nie do zatrzymania.
Śmiech jest zaraźliwy. Kaszel też. Mucosolvan. Wróć do formy, wróć do ludzi. Dwa dni szybciej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Piotr.